Pan twierdzi, że paktu migracyjnego nie będzie, bo przyjęliśmy Ukraińców, prawda? Mam tylko jedną taką prośbę. Czy pan tutaj po zakończeniu programu podejdzie ze mną i podpisze na kartce, że jeżeli przyjadą do Polski nielegalni imigranci w przyszłym roku albo w kolejnych latach, to pan przyjmie do swojego domu, przyjmie do domu swojej rodziny, swoich kolegów z partii. Prosta rzecz, bo jeżeli pan tak wierzy, że nie ma żadnego paktu migracyjnego, to powinna być dla pana pestka.
Wie pan co, ja mam taką przyjemność.
Pestka! Zrobi pan to czy nie?
Cóż szkodzi obiecać?
Ale odpowie pan, czy pan ucieknie jak Trzaskowski przed testami narkotykowymi?
Zdecydowanie. Chcę panu coś odpowiadać, a pan mi nie da odpowiadać. Zdecydowanie, bardzo dobrze. Pan Sławomir Mentzen wybrał człowieka, z którym chce iść na piwo.
Halo, halo, tu ziemia.
Z którym chce iść na piwo i bardzo dobrze.
Ja chciałem pana o pytanie o pakt migracyjny zapytać.
Ale co pan się chce zapytać?
No to niech pan powie, przyjmie pan tych wtedy nielegalnych...
Przecież nie ma paktu migracyjnego, no nie ma paktu, o czym?
No to pan podpisze, tak?
Ale co ja mam panu podpisać, jak nie ma paktu migracyjnego, co mam
Jak nie ma, no że jeżeli pakt migracyjny wejdzie w życie, pan mówi, że nie wchodzi, bo go nie ma, to pan przyjmie do swojego domu, okej?
Pakt migracyjny został podpisany.
No ale okej?
Jako kraj jesteśmy przygotowani właściwie na każdą liczbę, tak?
Uśmiechnijcie się, kochani!